Witajcie na kanale PoLeCaMy.
O, nieproszeni goście.
Zapraszamy do oglądania.
To czereńcze!
Zniszczą wszystkie krzaczki.
Niech każdy zrobi co może, żeby je powstrzymać.
A to jak wam smakuje, barbarzyńcy? Przepraszam, nie znacie się na żartach?
A macie, złodzieje, a macie!
Czereńcze! Temeńcze! O nie!
A masz, a masz i jeszcze raz!
Zobaczymy, jak to będzie im smakowało. Chyba wreszcie do nich dotarło, że ich tu nie chcemy. <coughs> Zdaje się, że mamy kłopoty.
Odleciały, nie zostawiły ani jednej gumi jagody.
To przez ciebie!
Wcale tego nie chciałem.
Uprzedzałem, żeby nie lekceważyć Wielkiej Księgi.
Jak zwykle nie posłuchałeś dobrej rady.
Grafi, on nie zrobił tego specjalnie.
Jest bezmyślny. Dla nas gumisiów gumi jagody to wszystko. Tradycja, jedzenie i spokój. Teraz nie mamy nic.
Na pomoc!
O, Gusto, trzymaj się!
Ostrożnie, spokojnie, powoli. Już dobrze, puść! Może byś mi wytłumaczył, dokąd to wybierałeś się naszym pojazdem dalekobieżnym.
Nie myślałem o żadnym konkretnym miejscu. Chciałem odetchnąć świeżym powietrzem.
I żeby nie zginąć z głodu, wziąłeś suchy prowiant na tydzień.
Ej, czyżbyś nie wiedział, jak świeże powietrze wpływa na apetyt?
No przyznaj się, dokąd się wybierałeś.
Do lasu fagowego.
O rety, rety, bardzo niebezpieczne miejsce. Ale po co chcesz jechać właśnie tam?
Jak byłem mały, słyszałem, że w tym lesie żyją gumisie w dolinie Gampton. Te gumisie zajmowały się ogrodnictwem. Pomyślałem więc, że na pewno chętnie dadzą mi sadzonki gumi jagód. Dobry plan.
Od lat nie konserwujemy tuneli poza naszym lasem. Tory mogą się zawalić pod ciężarem tego pojazdu.
Ależ Grafi, przestań. Na pewno dam sobie radę.
Chcę, żebyś wiedział, w co się pakujemy.
My?
Dla sprowadzenia nowych sadzonek gumi jagód gotów jestem podjąć każde ryzyko. Wyruszamy rankiem.
O,
Wybierasz się dokądś? Bez pożegnania to do ciebie niepodobne.
Pojadę tam sam. Nie mogę nikogo narażać, skoro to ja zawiniłem.
Ja także sam się wybierałem. W końcu to ja wpadłem na pomysł tej wyprawy. O, trzeba przyznać, że dobrana z nas para. Tylko napiszę pożegnalny liścik. Łap.
Dobra myśl.
I pomyśleć, że ci szaleńcy pojechali bez nas.
Po tym, jakich